Witajcie. Dzisiaj sobie przygotujemy w czterech takich wersjach, w zalewie oczywiście słodko-kwaśnej z przyprawą curry, ogórki gruntowe świeże. Co tutaj nam do tego naszego przepisu będzie nam potrzebne? Oczywiście ogórki, a mamy takich różnych wielkości, około trzech kilo tutaj mam. Następnie koper. Ja już mam taki trochę tutaj suchszy, ale możemy go wykorzystać, możecie mieć świeży jak macie. Trzy cebulki, czosnek, kilka marchewek. Ja już mam tutaj obrane, cukier, ocet taki zwykły, dziesięcioprocentowy. Następnie tutaj będzie nam potrzebna <clears throat> sól naturalna, kamienna, ale nie jodowana. Właśnie do przy, przy takich przetworów różnego rodzaju dodajemy niejodowaną, jest najlepsza. Liść laurowy, następnie jeszcze gorczyca nam będzie potrzebna, biała, e, ziele angielskie, e, pieprz w ziarnkach, przyprawa curry. Ja tutaj będę używał z tej torebeczki, potem wsypywał. No i jedna akurat tutaj papryka mi tutaj w zupełności wystarczy, żeby Wam pokazać te cztery wersje. Jeszcze będzie nam tutaj potrzebny chrzan. Chrzan już mam częściowo obrany. Na pewno tyle chrzanu nie będzie nam tutaj potrzebne. No można sobie taki chrzan oczywiście zamrozić, jak nie zużyjecie go. Do woreczka foliowego i albo do jakiegoś pojemniczka i mrozimy. Teraz tak, chrzan oczywiście tutaj Wam pokażę, bo ja mam taki młody, świeżo wykopany, także jego się fajnie tutaj obiera, tylko tą skórkę delikatnie się tutaj zeskrobie. Jeżeli by była jakaś stwardniała, no to niestety, ale trzeba ją troszeczkę obrać. Chyba że mocno ją, go umy-, umyjecie, to właściwie też można powiedzieć, że nie trzeba go za bardzo obierać, ale ja zawsze obieram chrzan. Także teraz moje ogórki tutaj zaleję wodą, żeby się trochę, e, można powiedzieć, umyły i troszeczkę wpiły tej wody delikatnie. E, teraz tak, do, zrobimy sobie zalewę. Do zalewy tutaj nam będzie potrzebne dwa litry wody. Ja sobie wziąłem taką miarkę, czyli można powiedzieć taką butelkę e, po mm, occie. No i tutaj wleję cztery takie buteleczki, czyli będziemy mieli dwa litry wody. Chyba że macie jakąś inną miarkę, to możecie inną miarką. Ja taką sobie wymyśliłem. Myślę, że najprostsza.
Także tutaj wlewam cztery te butelki wody, czyli mamy dwa litry wody. Teraz dodamy octu. Octu dodamy takich szklanek półtorej, czyli jedną i połówkę. I tutaj to wystarczy. Następnie będziemy dodawać mm, sól kamienną. I tutaj użyjemy do tego takiej większej łyżki, czyli tej łyżki takiej obiadowej, czy nie wiem jak to się nazywa, no łyżka. Takie trzy kopiaste łyżki. Następnie dodamy przyprawę curry i będziemy liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem takich płaskich łyżeczek. Możecie dodać dziesięć, jeżeli uważacie, że za mało, ale ja osiem to wystarczy. Teraz cukru. Jedna szklanka, druga szklanka i trzecia szklanka, czyli trzy szklanki cukru. I właściwie te wszystkie składniki tutaj już mamy dodane do naszej zalewy. Teraz ją trzeba zagotować, powiedzmy do pierwszego takiego jakby, mo-, można powiedzieć, jeżeli jak ona już się będzie delikatnie, zacznie się wrzeć, o można tak powiedzieć, to już właściwie przestajemy gotować. Teraz tak, musimy tutaj dokładnie całą naszą zalewę wymieszać, żeby nasz cukier się nam rozpuścił. Tak długo tutaj mieszamy, aż się cały cukier rozpuści. Ja dopiero tutaj zacząłem, także no troszeczkę trzeba pomieszać. O, tu już widać, że już powoli się nasz, em, nasza zalewa zaczęła powoli, już blisko jest gotowania i nasz cukier już się rozpuścił nam. Także jeszcze chwilkę przykryję, żeby szybciej nam tutaj ona się zaczęła gotować. Już widać takie delikatne kółeczka. E, także już można wyłączyć zalewę. Teraz słoiki sobie przygotujemy. Ja akurat robię tak, że te wszystkie, e, można powiedzieć, przyprawy dodaję do słoika, nie, nie dodaję do zalewy. Jak widzicie, teraz do każdego słoiczka dodaję osiem, znaczy, co ja mówię, dodaję jedną płaską łyżeczkę gorczycy. Teraz dodam po jednym liściu laurowym. Aha, taka zalewa, taki, można powiedzieć, w takiej proporcji, co tutaj zrobiliśmy, wystarczy na około osiem do dziewięciu słoików.
Przynajmniej mi tak wyszło. W zależności też jeszcze jak tam upchniecie te wszystkie ogórki, ile tego będzie. To też może być, że na osiem e, tylko słoików wystarczy. Teraz tak, co tutaj dodawałem? Ziele angielskie, tak, po trzy cztery gdzieś ziarenka trzeba dodać do każdego słoiczka. Następnie tutaj pieprz. Pieprzu jakieś sześć do ośmiu ziarenek. Także tego to tam akurat tych, um, można powiedzieć, tych przypraw nigdy za dużo ani za mało. Ale sześć do ośmiu wystarczy. Także tego pieprzu. Także do każdego słoiczka tutaj wrzucamy. Wiadomo, to nie jest apteka. Jak się wrzuci o jedno więcej, o jedno mniej, to tam się też nic nie stanie. Teraz cebulkę. Kroję w takie krążki, jak widzicie. I do każdego słoiczka będę wrzucał po jednym krążku, po jednym lub dwa krążki, w zależności jakie będą większe, albo jakie duże. E, teraz tak. Nasz chrzan kroimy na takie gdzieś centymetrowe około kawałeczki. I po jednym ja akurat tutaj dodaję. Możecie po dwa wrzucić, no w zależności jak tam uważacie. Ale po jednym myślę, że wystarczy. Chyba że chcecie bardzo chrzanowe mieć, to dodajcie z trzy nawet albo cztery. Jeżeli macie tego chrzanu dość dużo. Ale w zupełności wystarczy. Czosnek teraz kroję, jak widzicie, na takie mniejsze części. Bo mam akurat te, <clears throat> można powiedzieć, ząbki takie dość duże. I też go kroję na mniejsze części, dodaję po dwie, trzy takie kawałeczki. I teraz tak, tutaj dodajemy teraz nasz, nasz koper. Ja tutaj dodałem to, te góry kopru z tymi nasionkami, bo one są tutaj najbardziej aromatyczne. I po takim jednym lub dwa, dwóch takich tych gór z tymi nasionkami, można powiedzieć, można dodać. Znaczy, to ja tutaj dodałem. A teraz marchewkę kroję na takie krążki i też dodaję tutaj na dół z trzy cztery takie krążki do każdego słoiczka. I tutaj już mam gotowe słoiki. I teraz będziemy się zabierać za nasze ogórki. W tych naszych czterech odsłonach, można powiedzieć, czterech wariantach. Ogórki już odlałem, o, o, przejrzałem je oczywiście, czy nie są brudne. I teraz tak, pierwsza odsłona to będzie taka, że ogórek trzeba obrać ze skórki. Czyli kilka ogórków tutaj obiorę. Ogórki mam już obrane. I teraz będę je kroił w takie krążki, można powiedzieć, takie półcentymetrowe.
I te wszystkie tutaj krążki będę wsypywał do słoiczka. Cały słoiczek tutaj już mam wypełniony i to jest właśnie jeden, jeden z wariantów. Kolejny wariant będzie taki, że nie obieramy ogórków, tylko obcinamy te końcówki i kroimy w takie plasterki. To będą takie pikle. Fajne na jakieś kanapki, czy do jakichś hamburgerów. Super sprawa, także Wam polecam. No i teraz wkładamy do słoika. Ja tutaj zawsze tak dość ciasno to wkładam, ile mogę. No i tutaj mamy drugą wersję naszych ogóreczków. Następny wariant będzie taki, że też nie obieramy ogórka, odkraiwamy tylko końcówki i przekrajamy, przekraiwamy na takie e, ćwiartki i wkładamy do słoiczka. Także taką wersję też możecie zrobić. I można powiedzieć, że jaki wariant Wam będzie pasował, możecie sobie go przygotować. I ja jeden wariant jeszcze zrobię, kolejny, czyli to jest trzeci wariant. I teraz przygotuję z papryką, czyli paprykę też muszę wyciąć te gniazda nasienne, to gniazdo nasienne z papryki. Pestek oczywiście nie może tam być. Możecie dodać ostrej papryki, jak chcecie mieć ostrą. Ja tutaj dodaję słodkiej papryki i kroję, jak widzicie, na takie paski, kawałki. I teraz tak, na dno wrzucę kilka sztuk tej papryczki. Teraz te obrane ogórki ze skórki, które miałem wcześniej, pokroję na takie znowu kawałeczki, jak wcześniej kroiłem. No i dodałem znowu paprykę i znowu te nasze ogóreczki. I tutaj macie kolejny wariant, czyli czwarty. No i teraz będziemy się zabierać za... Oczywiście tę część ogórków, resztę można powiedzieć, zrobię później, ale Wam już chcę pokazać, co dalej. Teraz zalejemy sobie to wszystko zalewą, tak żeby tutaj nasze ogórki się przykryły. Nie do samego czubeczka, ale tam, żeby troszeczkę zostało wolnego miejsca. A mnie dużo. Teraz obcieramy te nasze ranty przed zakręceniem nakrętki. Oczywiście pamiętajcie, żeby słoiki wcześniej umyć, wyparzyć, tak samo nakrętki. Ja tutaj używam nawet z, z różnych słoików wcześniejszych, które odkręcałem. Jeżeli nakrętki są dobre i dobrze się nie przekręcają się, to możemy je użyć ponownie. Nie są zardzewiałe oczywiście, to też trzeba na to zwrócić uwagę. I teraz tak, pasteryzacja. Ja tutaj mam taki specjalny garnek do pasteryzacji.
O, go odziedziczyłem po babci, można powiedzieć, ale bardzo fajnie się sprawdza. On jest specjalny z takim, jak widzicie, z takim dnem. Jeżeli nie macie takiego, takiego garnka specjalnego, po prostu na dno garnka połóżcie jakąś, jakiś ręcznik, jakąś szmatkę, po prostu żeby słoiki nie były, nie przylegały do dna bezpośrednio, tylko po prostu żeby była jakaś taka, można powiedzieć, przerwa pomiędzy słoikiem a dnem garnka. I teraz jak już słoiki mamy w garnku, zalewamy to wodą. Zalewamy do jakiejś takiej wysokości, można powiedzieć, żeby tak do połowy były te słoiki przykryte. Ja tutaj już nalałem tej wody dość dużo, czyli do, można powiedzieć, do połowy yy, tych słoików, mniej więcej tam, to, to, to też tak wiadomo, że nie musi być idealnie do połowy. O, tak właśnie, do połowy. Wiem, że niektórzy pasteryzują na przykład słoiki w piekarniku. Ja tego nie robię. Jakoś nigdy, nigdy nie robiłem. Zawsze właśnie taką tradycyjną, starą metodą, można powiedzieć, babciną. Chociaż nie wiem, jak nasze babcie do końca pasteryzowały. Czy akurat tak, ale na pewno babcia moja tak, tak robiła, a moje, nasi pradziadkowie to już nie wiem. I po już po gotowaniu wyciągamy właśnie te słoiczki, przekręcamy dnem do góry. No i tak ileś tam czasu musi odstać. Pasteryzujemy od zagotowania jakieś piętnaście dwadzieścia minut. To dzisiaj na tyle. Jeżeli oczywiście Wam się podobał taki filmik, zostawcie łapki w górę. Oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.